Jezus skazany na śmierć.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
że przez krzyż i mękę swoją świat odkupi braci.
Jezus staje przed Piłatem. Wokół rozwrzeszczany tłum. Jak opisuje święty Marek, zewsząd słychać okrzyki: ukrzyżuj go, ukrzyżuj! Prawie wszyscy obecni domagają się jego śmierci. Zapewne gdzieś z boku stoją cicho, pełni lęku jego najbliżsi, jego uczniowie, jego wyznawcy. Piłat, człowiek tchórzliwy, być może nawet nie wydałby wyroku skazującego. Być może świadomy, iż oskarżenia tłumu są nieprawdziwe i kłamliwe, uwolniłby Jezusa, ale ryzykowałby wówczas swoje stanowisko, utratę przywilejów i dobrobytu. Sytuacja jest więc bez wyjścia. Wszystko zostało już praktycznie postanowione i w tym momencie dopełnia się. Jakże często spotykamy się i dzisiaj z podobnymi sytuacjami. Jakże często słyszymy liczne pomówienia, fałszywe oskarżenia, przedstawiane nieprawdziwe dowody. Również dzisiaj słychać ten sam wrzask manifestującego tłumu, rozchodzący się przez prasę, internet, telewizję. Również i współczesnym sędziom często wygodnie jest spełniać jego oczekiwania. Ryzykują bowiem dokładnie tym samym, czym ryzykował Piłat. A czy my staramy się dociec prawdy? Najczęściej również podążamy za tłumem. Tak jest prościej i wygodniej, bezkonfliktowo, nie narażamy się nikomu. Po co nam trudności? Jezus stoi więc przed Piłatem. Tłum fałszywych oskarżycieli tak bardzo zdominował ten proces, że zwolennicy Jezusa nie mają przy nich żadnych szans. Za kilkanaście godzin skończy 33 lata wędrówki po tym świecie. Dla większości z nas to byłby już koniec. Jezus Chrystus pokazał nam jednak inną drogę. Wykorzystał ten czas, aby dokonać wielkich rzeczy i na końcu zbawić świat. Pokazał, iż każdą trudność winniśmy próbować zamieniać w zwycięstwo. Nie załamywać rąk, dzielnie stawiać czoło fałszowi i nieprawdzie. Jezu, spraw, abyśmy choć w maleńkiej części byli w stanie Cię naśladować, aby nasze postawy spełniały Twoje oczekiwania, abyśmy poprzez swoją aktywność umacniali nasze chrześcijańskie wspólnoty, do których zalicza się również Rada Duszpasterska.
Bierze krzyż na ramiona.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez życie mękę swoją świat
Poraniony biczowaniem w koronie cierniowej rozpoczyna swoją drogę krzyżową. Przyjął w milczeniu niesprawiedliwy wyrok namiestnika rzymskiego Poncjusza Piłata, który wiedział, że Jezus jest niewinny. Mógł go uwolnić i niewiele brakowało, by to zrobił, ale uległ Żydom. A teraz przyjmuje krzyż. Żołnierze rzymscy włożyli na ramiona Jezusa krzyż, do którego zostanie przybity i na którym umrze. A on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgotą. Zazwyczaj krzyża się nie szuka. Któregoś dnia zupełnie niespodziewanie, bez pytania o zgodę, włożą nam go na ramiona i odtąd będziemy musieli go nieść. Krzyż stanowi nieodłączną część naszego życia. Wpisuje się nie tylko w pejzaż miejsc, w jakich żyjemy, ale głęboko naznacza nasze serca. Naszym krzyżem są obowiązki stanu, zawodu, zachowanie przykazań Bożych. To jest krzyż, który wymaga wysiłku, ale tylko przyjęcie krzyża daje nadzieję zbawienia wiecznego. 1050 lat temu ten krzyż dzięki opatrzności Bożej wyrażonej w woli osobistego nawrócenia się księcia Mieszka stanął na polskiej ziemi. W obliczu niego Mieszko, pierwszy historyczny władca Polski, przyjął chrzest. Jest to do obecnych czasów najważniejsza data w dziejach naszej historii, gdy jako naród zostaliśmy wszczepieni w Chrystusa i Jego Ewangelię oraz w zachodnioeuropejską chrześcijańską cywilizację łacińską. Z chrztem naród polski wszedł ponad 900-letnie już wtedy od narodzenia Chrystusa dziedzictwo naszej wiary. Dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa symbol hańby i poniżenia stał się symbolem braterstwa i zwycięstwa.
Prośmy Boga Ojca o tak potrzebne łaski dla naszej ojczyzny, dla naszej gminy, dla naszej parafii, dla naszych rodzin i nas samych. Jezu, ucz nas mądrości płynącej z Twojego krzyża. Spraw, byśmy pamiętali Twe słowa. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, drugi raz upadasz pod krzyżem. Droga jest coraz trudniejsza, sił ubywa. Krzyż staje się coraz cięższy. Coraz trudniej go nieść, ale Ty się nie zniechęcasz, nie poddajesz. Powstajesz i idziesz dalej. Przy tej stacji modlimy się za wszystkich grzeszących, aby się nawrócili i powstali z upadku. Prosimy Cię o łaskę skruchy i szczerej spowiedzi dla nich i dla nas. Dziękujemy Ci za sakrament pokuty, w którym podnosisz nas z grzechowych upadków i dajesz siły, by iść naprzód. Dziękujemy za to, że przez kapłana mówisz do nas: i ja odpuszczam Tobie grzechy, idź w pokoju. Za odpuszczenie grzechów w spowiedzi świętej dziękujemy Ci, Panie, dziękujemy Ci, Panie, któryś za...
Cię trzymały, lecz mój grzech, choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Wspominam tak często ten dzień, Golgotę i słodki jej cień. Gdy przyszłam pod krzyż z ciężarem swych win, uwolnił mnie tam Boży Syn. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.
Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i
mękę swoją świat odkupić raczył.
A Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Ostatni krzyk Jezusa, donośny, przeszywający horyzont ziemski. Świątyni jerozolimskiej rozdarła się od góry do dołu na dwie części.
Ostatni krzyk Jezusa, donośny, przeszywający horyzont ziemski. W świątyni jerozolimskiej rozdarła się od góry do dołu na dwie części zasłona. Skały popękały, a wielu umarłych poruszyło się w grobach na świadectwo doniosłości tego, co się wydarzyło. Ile razy rozlega się na ziemi krzyk tych, którzy cierpią. Czasem jest donośny, bywa jednakże i tak, że zostaje stłumiony i nie może się wydobyć na zewnątrz. Wówczas przeżywany jest w zaciszu własnego serca i sumienia, zdławiony przez strach, wstyd i niepewność siebie samego, sprawia ból i prowadzi do duchowej bierności, a czasem i depresji. Prosimy Jezusa umierającego na krzyżu, aby uzdrawiał każdego człowieka, który próbuje wydobyć z siebie krzyk cierpienia, nawet jeśli inni ludzie tego krzyku nie słyszą. Ty, Panie, słyszysz ten głos, również ten najbardziej ukryty, krzyk beznadziei, braku pomocy i samotności. Jezus umierający na krzyżu wyprasza ludzkości Ducha Świętego. On to przenika całą ziemię, dociera w jej najdalsze zakątki, ogarnia ludzkie serca i umysły. Prosimy Cię, Panie, aby tak jak skały, które popękały w chwili śmierci Jezusa na krzyżu, tak by popękały nasze serca z kamienia. Abyśmy uzdrowieni się z niewoli grzechu, bólu i egoizmu. Tak często zamykamy się na innych ludzi. Zranieni kiedyś, staliśmy się nieufni, gdyż lękamy się kolejnych zranień. Ale Ty, Panie, wyznaczasz nam nowy horyzont. Krzyż przestał być narzędziem hańby, a stał się drzewem życia. Wyrwał nas z mocy szatana. Niech krzyk bólu stanie się teraz pieśnią chwały i uwielbienia. Który za nas
Śmierci stała się przyczyną Pana ruiną.
Józef i Nikodem mówili, Panny Maryi prosili, aby ciało namaścili i w grobie je złożyli. Matukna im odmawiała, ciała jeszcze dać nie chciała. Ach, jeszcze mi go nie bierzcie, raczej mnie z nim wraz pogrzebcie. Rzekł Jan Święty: Matko miła, proszę, byś już pozwoliła, bo już zaraz dzień się chyli, nie ma czasu ani chwili. Na prośbę Jana Świętego oddała już syna swego, by go ze czcią namaścili, prześcieradło otulili.
Tak z miłości ku Synowi dawała ciało grobowi i z przyjaciółmi swoimi, z sobą wespół płaczącymi. A jak ciało sporządzili i obmyli, namaścili, nieśli go ku pochowaniu, przy obfitym łez wylaniu. Matka czyniła płacz srogi, Magdalena chwyciła nogi, Jan, Nikodem, Juda stali, skrwawiony krzyż całowali. Do grobu go włożyli, ciężką skałą zastawili. Wszyscy przy grobie płakali, tak Jezusa miłowali. Przez te smutki i gorzkości, o Matko pełna miłości, proś za nami Syna swego, zjednaj nam łaskę u Niego. O szanowna i wielebna, Tyś jest, Matko, tak chwalebna, nie opuszczaj nas w potrzebie, którzy wołamy do Ciebie. Weź nas wszystkich pod obronę, trzymaj naszą, grzesznych stronę, którzy do Ciebie wołają, Twej pomocy wyglądają. A gdy będziemy umierać, racz Ty i Twój Syn przy nas stać, uproś nam łaskę stateczną, a po śmierci chwałę wieczną. Jezu, najłaskawszy Panie, racz przyjąć nasze wołanie, racz do serca łaskawego przyjąć człowieka każdego.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.